Czas raz na zawsze zdecydować, które narzędzie jest najlepsze do wiązania zbrojenia. Taki wynalazek z sex shopu, takie narzędzie do skutecznego wydobywania prawdy, czy taki wichajster do wydobywania woskowiny z uszu. Czas przeprowadzić test. Ale jest jeszcze jeden.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Jak widać, taki partacz robót wykończeniowych jak ja nie umie wiązać ani tym, ani tym, ani tym bardziej tym. Na szczęście jest technologia.
Zarobiony jestem.